Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na taki ogromny haul zakupowy, spożywczy z Biedronki. Jak widzicie, tych zakupów zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo. No i tak, może zaczniemy. Tutaj woda Oaza. Wzięliśmy dwie butle pięciolitrowe. I może zaczniemy od tej siaty. Tutaj mamy tak, cebulę dymkę sześćdziesiąt gramów, trzy cebulki i szczypiorek. Dalej pieczarki były po pięć złotych, nie były w promocji, ale i tak wzięłam, bo ja lubię czy do jajka, czy do zapiekanek. Kolejną rzeczą to są figi suszone, Bakador sto osiemdziesiąt gramów, one kosztowały osiem złotych, ja jeszcze ich nie testowałam. Zobaczymy, czy będą mi smakować, ale stwierdziłam, że może być to fajna opcja, jeżeli chcemy spróbować czegoś słodkiego, a nie chcemy, żeby to były po prostu słodycze. Kolejną rzeczą są orzechy laskowe, u mnie to standard, one kosztują trzynaście albo czternaście złotych i tu mamy trzysta gramów, ja je bardzo często kupuję. Dalej, są to trzy mozzarelle. Mozzarelle w domu jem zazwyczaj ja, jest to mozzarella light. Wzięłam light, dlatego że skład ma taki sam jak, jak ta zwykła mozzarella, a cena jest ta sama, dwa pięćdziesiąt za sztukę, wzięłam trzy. Ja sobie często robię zapiekanki z mozzarellą albo też po prostu z pomidorkiem. Dobra, kolejną rzeczą to jest ten jogurt z Pure z Fruwity. Jagoda, banan, one mają bardzo fajne składy. Ja wcześniej kupowałam w wersji takiej pitnej, ale też zauważyłam, że są w wersji takiej zwykłej jogurtowej. I tutaj jeżeli chodzi o składniki, mamy jogurt naturalny siedemdziesiąt procent, owoce trzydzieści procent i tyle. Także dosyć fajny skład i jeżeli chodzi o cenę, to, to kosztuje złoty osiemdziesiąt, złoty siedemdziesiąt dziewięć, tak mi się wydaje, i mamy tutaj sto pięćdziesiąt gramów. Dobra, mm, dalej. Tutaj dwa były jogurty, ale widzę, że na razie jest jeden, pewnie gdzieś tam dalej jest y, drugi. Jest to jogurt naturalny z firmy C O T, Primo. Y, skład ma też fajny, bo nie ma mleka w proszku, a ja, jak wiecie, nie cierpię, jak jest mleko w proszku w jogurtach naturalnych. I mamy tutaj mleko, białka mleka i żywe kultury bakterii. Kupiłam dwa, ale zaraz gdzieś drugi się po prostu zapodział. Tutaj wzięłam kiełbasę żywiecką z indyka z krainy wędlin. cztery złote kosztowało. Wzięłam dwa chleby tutaj wypieczone ze smakiem żytnim z dynią.
Wzięłam cztery, czekajcie, niech to się przesunie, cztery, cztery takie malutkie jakby mm, batoniczki Jamajka, bardzo smaczne, one są kokosowe, bardzo mi posmakowały. One są naprawdę takie mini i do kawy idealnie się sprawdzają, więc wzięłam sobie cztery. Dobra. Kolejną rzeczą chyba za trzy złote lemoniada z Riviva. I ja wzięłam tutaj smak malina i limonka, dwieście siedemdziesiąt pięć mililitrów. Czasami ma się ochotę na coś takiego gazowanego, więc stwierdziłam, że to będzie fajna opcja. Następna rzecz jest to mleko. Wzięłam małe mleko, bo do kawy jak otwieram, to zazwyczaj te małe, bo duże mi się marnuje. I bez laktozy półtora procent, ono kosztowało złoty pięćdziesiąt, ale wzięłam też duże, bo do naleśników czy coś to już otwieram duże i to też jest bez laktozy. trzy przecinek dwa procent wzięłam. Cholercia. Myślałam, że wzięłam półtora. Kurde. No nic, trzy przecinek dwa procent wzięłam. Będzie bardziej tłustsze. Do pochrupania półeczki kukurydziane z kaszą jaglaną Miami. Złoty osiemdziesiąt kosztowały. Wzięłam papier do pieczenia, bo już nam się kończy. Ja używam papier do pieczenia, powiem Wam szczerze, do tego grilla, co od siostry dostałam na gwiazdkę. Do zapiekanek e, używam. E, I tak, i mi się po prostu kończy i musiałam kupić nowe. Następna rzecz są to pomidory krojone z, nas-, krojone z naszej spiżarni. One są po dwa złote, często je kupuję do szakszuki. Wzięłam sobie mm, piwko zero procent. Czasami mam ochotę właśnie się napić, a dla mnie te zero procent smakuje tak jak te procentowe, więc dla mnie bez różnicy. Wzięłam żywca, on dwa osiemdziesiąt chyba kosztował, <clears throat> a gramów, gramów, mililitrów ma trzysta trzydzieści. Także tak. Co tu jeszcze wzięłam? Wzięłam mąkę. Wzięłam mąkę do naleśników. Zwykłą mąkę babuni, typ sześćset pięćdziesiąt, złote pola. Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj folię aluminiową. Folię aluminiową ja używam do piekarnika, na przykład do zapiekania ryby, więc też już się skończyła, więc musiałam kupić i to już jedna siata zwalniana jest. Trzeba to trochę przesunąć. Lecimy dalej. Tu już Tomka rzeczy będą, które on wybierał. I tu widzę, że wziął chlebek taki zwykły, pszenny. Dwa razy ogórki kwaszone. On bardzo je lubi, ze swojskiej chaty, biedronkowe. Bardzo dobre. Tutaj widzę, wziął ruskie pierogi. Ja za ruskimi pierogami średnio przypadam, ale akurat te mają dosyć dobre składy. Możecie sobie od razu przytrzymać i zobaczyć. Widzę, że wziął dwa opakowania.
Ostatnio Tomka hitem, oj, Tomka hitem stały się te serki wiejskie z Piątnicy ze, smak, ze smakami różnymi. I widzę, że wziął wersję z jagodami, z truskawkami, z malinami i żurawiną dwie sztuki. Także cztery sztuki takiego serka wiejskiego sobie wziął. Dalej, te serki też on bardzo lubi i sobie wziął, widzę, dwie sztuki z truskawkami. Wziął sobie również wiśniowe. Jak widzicie, Tomek bardziej gustuje w takich owocowych jogurtach, ja bardziej w naturalnych. Dalej mamy tutaj kiełbasę podwawelską, prawie pół kilograma. Udo z kurczaka, to pewnie na rosół, bo wiem, że włoszczyznę też brał. To na obiad chude mięso mielone, jedno będzie na spaghetti, drugie będzie na kotlety, także na pewno to się zamrozi też. Dobra, siata wyzerowana. Następna. Kolejne chlebki, żytnie z ziarnami, dwie sztuki znowu, do zamrożenia na pewno pójdą. Tutaj z warzywniaka mamy włoszczyznę, tackę. I tu mamy pora, mamy seler, mamy marchewkę i mamy pietruszkę. Także tak. Ser salami z czarnuszką ze Światowida. W plastrach trzysta gramów. I co tu? O, wziął jakiegoś śledzia atlantyckiego z zieloną cebulką w, w sosie śmietanowym z Lisnera. Ciekawe, ciekawe, nie wiem, nigdy nie jadłam. Ale Tomek właśnie, jeżeli chodzi o śledzie, takie rzeczy w różnych sosach, to on bardzo lubi. I passata z czosnkiem właśnie do spaghetti. Dobra, i następna siatka wyzerowana. Lecimy dalej. Ta siatka też chyba była wybierana przez niego, także co on tu wziął? Wziął sobie z Vitanelli musli tropikalne płatki zbożowe z owocami. To w ogóle jest jakaś nowość, bo widziałam, że jak brał, to ja mu mówiłam, że to jest coś nowego, bo nie widziałam tego wcześniej, on też nie. I widzę, że wziął tropikalne i też wziął drugie z czekoladą. On bardzo na śniadanie lubi płatki jeść, tak? Z zalanym mlekiem. Tu widzę, jest kolejny chlebek, żytni z ziarnami. Pewnie te trzy zamrozimy, a tamte dwa zostawimy. Dobra. Dalej poduszki zbożowe z nadzieniem jeżynowym, też coś mocno owocowe, też jakieś coś nowe, nie wiem, nie widziałam tego w każdym razie. Tutaj widzę kolejny jeszcze serek z Vitello o smaku waniliowym z wiśniami. On, mówię, te serki bardzo lubi i te wiejskie z, smakowe te. O, widzę drugi atlantycki, to nie wiem, czy nie był może w jakiejś promocji, bo wziął aż dwa. Ciekawe.
Już nie, nie, nie wiem, nie widziałam, nie byłam z nim akurat, jak wybierał te śledzie. Tu widzę, że się rozsypały pomidorki, a pomidorki były w promocji. Także tu mamy pomidorki yy, gałąz, gałązka. Tu widzę kolejny serek, do tych serków troszkę widzę nakupił. Dobra. Yy, I siata kolejna poszła. Ta siata będzie już, yy, nie, to jeszcze on wybierał. Tu wybrał sobie dwa takie, widzę, yy, ala rogaliki, takie pszenne, chlebki takie, wiecie. I te już są znowu wybierane przeze mnie rzeczy. I tutaj mamy tak, e, oczywiście kaszka delikata, ona, jak wiecie, przepyszna jest, jak dla mnie, uwielbiam ją. Także musiałam ją wziąć. Wzięłam sobie trzy razy takie parówki sokoliki. Ja je bardzo lubię, bo wiecie co, bo one mają dosyć fajny skład, bo mają dziewięćdziesiąt procent mięsa, osiemdziesiąt pięć procent z kurczaka i pięć procent cielęcego. Więc mają dosyć dobry, dosyć dobry skład. Także wzięłam sobie trzy opakowania, jedno opakowanie trzy złote. Dobra, następna rzecz jest to kiełbasa żywiecka z szynki. trzy osiemdziesiąt kosztowała. Wzięłam więcej pomidorków. Wzięłam też, o, do dwudziestego maja, nie zobaczyłam, cholera. Mhm, trzeba będzie je zjeść zaraz. Mm, kurczę, bo się przeterminują. Do dwudziestego maja. Mam tutaj paluszki serowe. Nie zobaczyłam, że już jest termin. Oj. Nie powinni takich rzeczy już dawać, jak jest już dzień, który odpowiada terminowi na opakowaniu, chyba nie? Dobra, dzisiaj trzeba będzie to zjeść. dwudziestego maja. Wzięłam e, świeży pstrąg tęczowy łososiowy filet, także z Marinero. E, zawsze biorę e, łososia, po prostu łosoś, a tu jest pstrąg e, tęczowy łososiowy, także zobaczymy w piekarniku sobie za, za, będę zapiekała. Tutaj mamy musztardę delikatesową Parczew, także serdecznie pozdrawiam Parczew. Dwie, tutaj mam kremską. O, i znalazł się drugi jogurt Primo Cota, który Wam mówiłam, że był. E, następna kaszka delikata, bardzo dobra, naprawdę, zawsze Wam mówiłam. Ona kosztuje złoty sześćdziesiąt. Dobra, wzięłam jabłka, ojejku, wzięłam jabłka za kilogram po cztery złote. Powiem Wam, że nie wiem, czy zauważyliście, ale ja przynajmniej zauważyłam, bo kupuję często jabłka, że jabłka teraz bardzo podrożały. Ogólnie całe jedzenie podrożało, ale jabłka bardzo podrożały, bo wcześniej kupowałam jabłka po dwa pięćdziesiąt, a teraz najtańsze są za trzy osiemdziesiąt cztery złote w Biedronce i ogólnie w sklepach są po cztery złote minimum, także, no ale wzięłam pięć jabłek, bo ja bardzo lubię.
Wzięłam, słuchajcie, dosyć dużo, bo półtora kilograma nektarynki, bo miałam mega ochotę, zaraz sobie umyję i sobie nawet zjem. Nektarynka twarda, uwielbiam twarde nektarynki, także jak widzicie, jest mega duża siata. Do koktajlu wzięłam sobie sześć kiwi, było, było za dziesięć złotych za kilogram, także jest sześć kiwi. Jeszcze jedne pomidorki krojone z naszej spiżarni. I tutaj jeszcze w siatce mam cytrynkę. Cytryna będzie mi potrzebna do pstrąga tęczowego, bo jak wiecie, ja jeżeli chodzi o rybę i zapiekanie ryby, to zawsze używam cytryny i tylko pieprzu. Także tylko dwa składniki, bo nie wiem, lubię prostotę. Dobra. I z takich, takiej chemii trochę kupiliśmy Ariel Color and Style. Nie wiem, tego jeszcze Ariela konkretnego nie używaliśmy. Zobaczymy. trzydzieści dwie kapsułki, bo już nam się kończy. I wzięliśmy też papier toaletowy, bo nam się kończy. Zwykły Queena biały. Dwa opakowania, żeby był zapas. Także jak widzicie, dzisiejsze zakupy, uu, sporo ich jest. Ale tak, tak wyglądają. I jeszcze do tego jest dziesięć opakowań mleka, które są w magazynku. Już nie, nie tachałam tutaj, nie przynosiłam mleka na zapas, jest dlatego, że Tomek bardzo dużo mleka pije i on bardzo dużo zużywa do płatków mleka, ale też tak o lubi wypić mleko, także jeszcze do tego mleko. Także tak jak widzicie, jest tego dosyć dużo, wydaliśmy trzysta złotych, także myślę, że dosyć sporo, a starczy nam to pewnie, nie wiem, na tydzień. Tak, bo my jesteśmy żarłoki i dużo jemy. Dobra, moi kochani, pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki ogromniasty haul spożywczy z Biedronki Wam się podobał. Serdecznie Was pozdrawiam. Buziaki, pa, trzymajcie się, cześć!